Fundacja Międzynarodowej Integracji Gospodarczej wspólnie z Gminną Biblioteką Publiczną w Starych Kobiałkach, w tym Dyskusyjnym Klubem Książki, Fundacją Żywy Most z Warszawy oraz organizacją Spark Pro z Izraela, z udziałem młodzieży szkół średnich, studentów, opiekunów młodzieżowych, wykładowców z uczelni z Polski i Izraela, zrealizowała międzynarodowy projekt w systemie online Polsko-Izraelskie Historie Życiem Pisane. W przedsięwzięciu głównie udział wzięła młodzież w wieku piętnaście osiemnaście lat, po dziesięć osób w każdej z grup narodowych. Tematyka projektu obejmowała działania związane z dialogiem międzykulturowym, nawiązaniem współpracy i bliższym poznaniem się młodzieży polskiej i izraelskiej, poznaniem historii i kultury Żydów polskich w oparciu o elementy programu Ośrodka Rozwoju Edukacji Zachować Pamięć – Historia i kultura dwóch narodów, pogłębieniem wiedzy o polskich sprawiedliwych wśród narodów świata, poszerzeniem wiedzy o polskich i izraelskich zasobach kulturowych i historycznych oraz rozwojem własnych zainteresowań na płaszczyźnie przeszłości i teraźniejszości oraz rozwojem podstawowych kompetencji europejskich i umiejętności miękkich. Przewodnim tematem projektu było pokazanie postaw sprawiedliwych wśród narodów świata, którzy posiadają swoje stałe miejsce w historii, stawiając człowieka ponad wszystko. Ich poświęcenie dla ludzkiego życia budzi w nas szacunek i hołd oraz buduje wielki autorytet bezcennych wartości dla młodego pokolenia. Bezdyskusyjną najwyższą wartością jest życie ludzkie. Młodzież poznała prawdziwe historie ludzi ich życiem pisane. Tematyka i główne cele projektu zostały osiągnięte poprzez działania integracyjne i promocyjne, warsztaty tematyczne, organizację konferencji społeczno-naukowej Polscy Sprawiedliwi wśród Narodów Świata, opracowanie produktów projektu, w tym wirtualnej wystawy Człowiek ponad wszystko. Projekt został sfinansowany z dotacji Ministerstwa Edukacji Narodowej w ramach Międzynarodowej Wymiany Młodzieży.
Thank you very much. Uh, this project, of course, help help uh, build uh, bridges before between our uh, nations, about countries, about uh, between uh, between uh, Poland and between Israel. Thank you for for this project. Thank you very much.